Halo, pogotowie?
Tak, słucham.
Naderwałam sobie paznokcie, otwierając puszkę z napojem.
I z taką bzdurą pani do nas dzwoni?
Ale z jaką bzdurą? Ja dzwonię w sprawie męża. Mógł się nie śmiać. Wiesz co, skończ z tymi swoimi mądrościami, dobra? Cały dzień siedzisz w garażu, grzebiesz przy tych autach. Wielki znawca.
No co, że trochę się znam, potrafię i umiem. Mądry jestem.
Ty jesteś mądry? Tak? To powiedz, czym się różni kurnik od kibla?
Nie wiem.
No jak to? Ty nie wiesz? To ja ci powiem. W kurniku jajka leżą, a w kiblu wiszą.
Taka jesteś mądra? Taka jesteś mądra? To powiedz mi, po czym poznać, że mechanik ma kochankę?
A skąd ja mam to wiedzieć?
<laughs> Nie wiesz, też mądra jesteś. Po dwóch czystych palcach. Kochanie, czy jesteś pewna, że to konieczne?
Tak, jestem cholernie pewna. Jesteś leniwym gnojem. Nadszedł twój czas.
A co z dziećmi?
Są zajęte oglądaniem telewizji, a ty nie dramatyzuj, tylko wywal te cholerne śmieci. Mam nadzieję, kurwa, że to twój kręgosłup.